Co tam? 3 minuty to świetny czas, żeby w ten ostatni poniedziałek roku liturgicznego usiąść wygodnie przy Bożym Słowie i otworzyć je i posłuchać, czego nas uczy dzisiaj Bóg. A uczy nas dzisiaj Pan Bóg bardzo konkretnie ufności. Najpierw Hananiasz, Azariasz, Miszael i Daniel, którzy zostali zamknięci w więzieniu, którym kazano jeść potrawy królewskie. Oczywiście oni nie chcieli, jak to znamy z tych historii, z tych ksiąg, które teraz czytamy, Żydzi cały czas buntowali się na to, co kazali im na obczyźnie robić, co próbowali poganie im różne zwyczaje pogańskie odnośnie też potraw, odnośnie zwyczajów wprowadzać, zwłaszcza potraw. No i tutaj również tej czterej młodzieńcy byli w tym nieugięci. I oni, strażnicy, obawiali się, że jeżeli tak będzie, no to będą gorzej wyglądali. Okazało się jednak, że jest zupełnie inaczej i ta ufność Panu Bogu właśnie, że byli wierni. Okazało się, że obdarzył ich wielką mądrością. Potem do nich właśnie zwracał się król, to ich pytał o mądrość i zobaczcie, wydawałoby się, że tak po ludzku powinni robić tak, bo to wtedy lepiej się nasycą, ale woleli być wierni Panu Bogu i zobaczyli, że jak się postawi wszystko na Pana Boga, rzeczywiście wtedy się wygrywa. Podobnie z ubogą wdową, ta Ewangelia o ubogiej wdowie to tym bardziej jeszcze pokazuje nam ufność Panu Bogu. Czasami tak jest i sam tego doświadczałem, jak też podchodził jakiś ubogi, czasami sam miałem trochę mniej pieniędzy i w tym momencie, kiedy no to było takie trudne, że przełamać się rzeczywiście temu ubogiemu pomóc, ale okazuje się, że rzeczywiście Pan Bóg potem oddaje dużo, dużo więcej, więc ta Ewangelia się bardzo sprawdza. To jest rzeczywiście zaufanie Panu Bogu, jeżeli ja oddaję Mu siebie, jeżeli ja Mu zawierzam wszystko, co mam, to On mnie nigdy nie zostawi. I to jest też taka szkoła ufności, którą czasami Pan Bóg nam serwuje. Warto wchodzić w ogóle w taką relację z Bogiem, z taką ufnością, uczyć się tego. To jest coś, czego musimy się nieustannie uczyć. Sam miałem takie doświadczenie w życiu, nieraz pewnie, ale też były takie mocniejsze, kiedy rzeczywiście wszystko musiałem postawić tylko na Niego, ale nigdy nie doświadczyłem zawodu. A rzeczywiście były sytuacje bardzo mocne czasami. Więc ufajmy Panu Bogu, ufajmy Mu w ten ostatni tydzień roku liturgicznego, przygotowując się do Adwentu, ufając, że Pan na pewno przyjdzie i nas zbawi. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo na ten dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że będzie jak najwspanialszy. Jak będziemy ufać Panu Bogu, to na pewno taki będzie. Niech Cię więc błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa.